Witam z Gandii z Paseo Germanias. Jak już wspominałem, nie mogę się ostatnio wyrobić z pracą, ale te parę minut, żeby nakręcić parę technicznych filmików, znajduję. I pierwsze, co mnie proszono, to jeszcze raz coś o wynajmach. Jeżeli posiadamy nieruchomość w Hiszpanii, wynajmujemy, jesteśmy nierezydentami, czyli nie mamy zielonej karty hiszpańskiej, jesteśmy zobowiązani do odprowadzenia podatku od wynajmu. Odprowadza się go raz na kwartał, powtarzam, raz na kwartał, czyli teraz do 15 lipca musimy odprowadzić podatek za poprzednie 3 miesiące. Odprowadza się go w wysokości 19% po odliczeniu kosztów. Kosztami są woda, prąd, czynsz, gaz, internet i zakupy, które zrobiliśmy do mieszkania, ale te, co zwiększają wartość. Dołożyliśmy klimę, dołożyliśmy nowy sprzęt, to nam zwiększa wartość i odlicza się to proporcjonalnie, czyli nie odliczymy jednorazowo, tylko podzielone przez rok. Odprowadzenie podatków najlepiej zrobić przez jakieś biuro podatkowe. Moje kosztuje, znaczy moje, ja korzystam z takiego, gdzie biorą 60 euro za deklarację podatkową. Gdy jest małżeństwo, niestety takie deklaracje robi się dwie, bo każdy rozlicza swoją połowę nieruchomości. Gdyby było 5 właścicieli, to każdy musi rozliczyć swoją cząstkę. To jest akurat dużym minusem. W każdym razie takich biur jest sporo. Ja korzystam akurat z jednego w Gandii. Można poszukać w internecie, może ktoś znajdzie jakieś polskie biuro. Wtedy byłoby to łatwiej, bo trzeba być na bieżąco w kontakcie. I bardzo ważna rzecz, żeby skorzystać z odliczeń, musimy udowodnić, że jesteśmy rezydentami fiskalnymi na terenie kraju, gdzie mieszkamy. Czyli jeżeli ktoś mieszka w Polsce, tam płaci podatki, idzie do Urzędu Skarbowego i tylko wystarczy poprosić o zaświadczenie o rezydencji fiskalnej na terenie Polski. To jest bardzo ważne, bez tego potem nam nie uznają naszych kosztów. Zapraszam do dalszych filmów i pozdrawiam z gorącej Hiszpanii.